Cześć i czołem, tutaj Kamil Ostrowski dla EkipaGra, a raczej z EkipaGra i dzisiaj pogadamy sobie trochę o chwytliwym temacie, jakim są gogle V R. Zapraszam. Chyba wszyscy się zgodzicie, że jesteśmy u progu czegoś wielkiego i to będzie albo wielka zmiana, albo wielka lipa. Mam wrażenie, że świat się podzielił idealnie na pół. Mamy V R-sceptyków i mamy V R entuzjastów. I ja zaliczam się zdecydowanie do V R entuzjastów. Mam wrażenie, że większość z Was też, ale jeżeli nie, to w takim razie dzisiaj pogadamy sobie o rzeczy chyba najważniejszej w ostatnim czasie, cenie Oculus Rifta, cenie H T C Vive i PlayStation V R. Tak czy siak, pogadamy sobie o cenie. Moim skromnym zdaniem wszyscy przesadzili i wszyscy strasznie się nakręcili w związku z tym, że e, cena Oculus Rift okazała się być zdecydowanie wyższa niż wszyscy się spodziewali, ale myślę, że to dlatego, że większość z nas sądziła, że będzie to po prostu jakieś kolejne akcesorium, dodatek, dodateczek, mała rzecz w stylu Kinecta. I dlatego wszyscy patrzyli na to jak na Kinecta i spodziewali się ceny jak Kinecta, czyli tam powiedzmy, powiedzmy w granicach trzystu dolarów, może czterystu, ale chyba niewiele osób się spodziewało, że Rift będzie kosztować sześćset dolarów. Także sześćset dolarów to jest dosyć sporo. Tym bardziej, że to jest wszystko przed podatkiem i przed e, kosztami wysyłki, co oznacza, że w Europie będzie kosztować sześćset euro, czyli zdaje się, że teraz już wedle kursu aktualnego to jest ponad trzy tysiące złotych. Sporo, ale mam dla was zagwozdkę, mianowicie mam dla was parę przykładów rzeczy, które kosztowały o wiele więcej, a przyjęły się super powszechnie. Także to są moje dary e, dla was, drodzy V R entuzjaści. Będziecie mieli, e, będziecie mogli wyrzucać te rzeczy e, w twarz V R-sceptykom w każdej nadchodzącej rozmowie. Zacznę może od ceny. dziewięćset dwadzieścia dolarów w wersji budżetowej i tysiąc dwieście siedemdziesiąt dolarów w wersji nieco bardziej wypasionej. Zgadujecie, o co chodzi? Najnowsze iPhony? Wypasione gamingowe laptopy? Mm-mm. Telewizory L C D. I to w dodatku mowa odpowiednio o piętnasto- i siedemnastocalowym telewizorze L C D. piętnaście cali albo siedemnaście cali. Mamy teraz w tej chwili laptopy, które mają większe ekrany. I pomimo tego, że Sony wypuściło w tej cenie, e, swoje pierwsze telewizory na rynek amerykański, to L C D się przyjęło bez problemów. Pomimo tego, że pierwsze telewizory L C D miały, zaraz wam powiem, e, tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem pikseli w tej tańszej wersji, tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset sześćdziesiąt osiem w droższej wersji. Tak wyglądały początki telewizorów L C D, tak wyglądały początki ewolucji, która w tej chwili jest oczywista. Nikt w tej chwili się nie wykłóca o to, że, że, że C R T jeszcze ma jakąś rację bytu. Ja pamiętam, jak to wyglądało w momencie, w którym L C D-ki wchodziły, bo mój ojciec się wtedy kłócił ze swoimi znajomymi parę razy na temat tam jakichś rzeczy typu czerń, migotanie, smużenie, oczywiście cena. Były argumenty, że C R T-ki przecież zawsze będą tańsze, te L C D będą zabawką tylko i wyłącznie, albo są przydatne, jeżeli chcemy sobie wstawić telewizor w ścianę. I co? I nie ma w tej chwili C R T-ków. Nie ma ich absolutnie, L C D stały się oczywistością i nie widzę żadnego powodu, dla którego nawet jeżeli w tej chwili Google V R będą drogie, Google V R będą drogie, e, dlaczego miałyby z czasem nie tanieć i się nie upowszechnić, nawet jeżeli na początku faktycznie będą e, rzeczą, którą będą przyciągać tylko i wyłącznie, która będzie przyciągać tylko i wyłącznie jakichś entuzjastów e, z głębokim portfelem. Ale mamy jeszcze więcej przykładów. tysiąc dwieście osiemdziesiąt dolarów. W zasadzie po uwzględnieniu inflacji to to jest nawet cztery tysiące sześćset dolarów. I co mogło tyle kosztować? Może Segway? Albo hmm, może jakiś smart rower, który odzyskuje prędkość po tym, jak hamujemy. Nie, to jest V C R. Pierwszy V C R wprowadzony na rynek amerykański firmy J V C kosztował tysiąc dwieście osiemdziesiąt dolarów. I to było w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. A kasety kosztowały po dwadzieścia dolarów, czyste kasety, bez filmu. Co na dzisiejsze to jest jakieś siedemdziesiąt dolarów, coś koło tego. I pomimo tego, pomimo tej kosmicznej ceny, ludzie kupowali V H S-y na potęgę. I z czasem też staniały. I z czasem oczywiście e, stały się praktycznie powszechne i, i zupełnie zmieniły nasz sposób postrzegania e, filmów, telewizji. W tej, dzięki, dzięki kasetom w zasadzie dzisiaj mamy video on demand, no wcześniej mieliśmy D V D oczywiście. E, zmienił się sposób postrzegania filmu. Już przestaliśmy, przestaliśmy my jako widzowie uganiać się za filmem, to film przychodził do nas. Przestaliśmy być niewolnikami e, godzin, w których, w których jest emitowany na przykład jakiś film. Mogliśmy go sobie nagrać. I to była ewolucja. To była ewolucja w postrzeganiu. E, I dzięki temu ludzie chcieli po prostu kupować e, V H S-y. Zmienił się zupełnie paradygmat. I na początku jestem pewien, że były gadanie, ale po co nam to? Przecież to zbytek i tak dalej. Czemu jest takie drogie? Ale się upowszechniło. Tak samo jak się upowszechnią Google V R. No ale dobra, możecie powiedzieć, że czemu wyciągasz takie przykłady jakieś stare? Kiedyś to inaczej wyglądał rynek, e, kiedyś nie trzeba było od razu zagarnąć tego rynku. Rynek nie był taki szybki. Można było sobie spokojnie, krok po kroku przechodzić wszystkie etapy. Teraz to na pewno jak, jak wypuści to Oculus swojego Rifta, to za pół roku pojawi się coś w połowie ceny i tak dalej, i tak dalej. Albo, albo nie osiągną masy krytycznej, która będzie im potrzebna do tego, żeby gry powstawały na, na to urządzenie. No to teraz rzecz, która kosztowała dokładnie tyle samo, co Oculus Rift będzie kosztować, czyli pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Ale to nie było wszystko, bo do tych pięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu dolarów musieliście doliczyć fakt, że musieliście wykupić abonament. I oczywiście mówię o pierwszym iPhone'ie, który wymagał od nas związania się umową na całe dwa lata, znaczy od nas, od Amerykanów, bo tam oczywiście na początku wylądowało to urządzenie. I jeszcze w dodatku trzeba było dopłacić pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. I nie istniał żaden rynek, w którym można było wcześniej wejść. Nie istnieli żadni deweloperzy, którzy wcześniej robili aplikacje i mogli się przesiąść na, na, na robienie aplikacji na iPhone'a. No, coś tam było, jakieś pierwsze zalążki, typu jakiś Symbian, ale na dobrą sprawę era smartfonów zaczyna się od iPhone'a i to, i to wszyscy musimy przyznać. I pomimo tego, że był drogi jak cholera, pomimo tego, że nie można było go dostać, bo się wyprzedawał, pomimo tego, że był, że, że, że wystartował tylko w Stanach i pomimo tego wszystkiego przyjął się i w dalszym ciągu się świetnie sprzedaje, pomimo tego, że kolejne edycje są drogie w dalszym ciągu, nic nawet nie potaniało. A pomimo tego iPhony sprzedają się dalej jak ciepłe bułeczki. Pomimo tego, że są drogie. Wcześniej nikomu nie przychodziło do głowy, że można co dwa lata wydawać cztery tysiące złotych na, na telefon, tak? Dlaczego? Dzwoniło się z jednego telefonu tak długo, aż się zepsuł i się kupowało nowy. Znaczy, wiadomo, było, było lekkie parcie na to, żeby mieć nowsze telefony, ale nie aż takie. Ten, ten telefon stał się dla nas zupełnie innym narzędziem w momencie, w którym pojawiły się iPhony. I byliśmy gotowi za to zapłacić. I jestem przekonany, że ludzie na całym świecie będą chcieli zapłacić te sześćset dolarów i zupgrade'ować sobie kompa po to, żeby zacząć inaczej myśleć o wirtualnej rzeczywistości. Bo moment, w którym wchodzi się w wirtualną rzeczywistość, to jest zupełnie coś innego niż jak mamy płaski ekran. To tyle z mojej strony na dzisiaj. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli tak, to zostawcie komentarze na dole i oglądajcie pozostałe materiały ekipy Gra. Trzymajcie się!